Na pierwszą linię frontu!
Wojciechu! Nie daj Boże! Nie daj Boże! Nie daj Boże żadnych więcej powstań ani rewolucji w Polsce! Żadnej krwawej daniny! Nigdy więcej! Nie daj ci tego, Boże!
Ważcie się! Pada nazwisko!
Żadnej krwawej daniny Polaków przez setki lat! Jedyne, co potrafiliśmy, to doprowadzać do sytuacji, gdzie wszystko traciliśmy, a potem, gdy już było już pozamiatane kompletnie, gdy już nasi ojcowie szli w kajdanach, to my wreszcie przecieraliśmy oczy ze zdumienia i do powstania! I wtedy danina krwi, ci, co byli tchórzami, co byli kanaliami, szli jak najdalej stąd, by wrócić potem w chwale, a najlepsi z Polaków ginęli, byli mordowani, katowani, wywożeni na Sybir, zamykani w Auschwitzach, Birkenauach i innych kazamatach ubeckich. Nie daj Boże więcej daniny krwi polskiej! Jak mówił Roman Dmowski, naszym obowiązkiem jest żyć, trwać, przetrwać, rozwijać się dla ojczyzny, budować świadomość, uświadamiać pozostałych i odzyskiwać ziemię naszą pracą organiczną, wchodzeniem w struktury, wchodzeniem do Sejmu, wchodzeniem do instytucji państwowych i tam lobbować za Polakami, tam wyciągać naszych ludzi pracą organiczną, a nie rewolucją. Rewolucja zawsze ma jeden koniec. Krwawy! Zawsze lecą łby z jednej i drugiej strony. Żadnej daniny krwi Polaków więcej. Drodzy rodacy, nigdy więcej nie dajmy się namówić na powstania. I to ty, Wojtek, mówiłeś, że powstanie listopadowe było inspirowane przez Brytyjczyków. To ty przypominałeś Polakom, że nie możemy dać się mordować w imię cudzych interesów, bo nam powstania <clears throat> zawsze robiły siły ościenne. Zawsze szliśmy do powstań, dlatego że Anglosasi nas na przykład przekonali, albo z innej inspiracji. Powstanie warszawskie, jak mówili niektórzy historycy, no ale świat się zatrwożył nad dzielną walką Polaków. I co nam to dało? Jaka jest korzyść z powstania? Straciliśmy najlepszych z nas, wyginęliśmy na barykadach, daliśmy się pozamykać, wybili naszych ojców, wybili naszych najlepszych, najodważniejszych ludzi. Nigdy więcej powstań. Ci ludzie powinni żyć, bo gdyby żyli, bo gdyby nie było powstania w Warszawie, to nie byłoby potem Zamordyzmu stalinowskiego pod żydowskim nadzorem. Nie byłoby tych NKWD-owskich kazamatów, nie byłoby garstki wyklętych, byłyby setki tysięcy Polaków w kraju. Dlatego nigdy więcej powstań, nie dajcie się ku temu przekonać. Tu jest nasze miejsce. To nieważne, czy jest nas garstka, czy jest nas tu 100 tysięcy. Ważne, że idzie przekaz, że są jeszcze w tym kraju Polacy, że nie jest nam to wszystko obojętne. Tu panowie mówili jednoczyć się. Tak, jak najbardziej. Ale zobaczcie, co się dzieje. Mamy 460 posłów i na takich wiecach na kogo jest atak największy? Na Brauna jednego, najodważniejszego naszego posła, bo nie tak działa, jakbyśmy sobie wyobrażali, bo mamy Rejtana w polskim Sejmie, ale nie dość dobrego, nie jest dość kryształowy, nie jest na 100%, tylko na 99%, a pozostali już się przyzwyczailiśmy, że to kanalie. Taki mamy klimat, tak po prostu jest, więc nigdy nie będzie mojej zgody na to, co tu ten człowiek powiedział, że jak tam Braun głosował, bo wracam do tego, co powiedziałem na początku, w tym pierwszym wejściu. Nasze zasoby w Polsce nie są narodu polskiego. To nie ma znaczenia, czy wydobywa miedź, czy gaz, czy ropę Orlen, PGNiG, czy jakakolwiek inna zagraniczna spółka. I tak nic z tego nie mamy, bo gdybyśmy byli krajem, w którym jest po prostu niezmierzona ilość ropy naftowej do wydobycia, bo jak w Stanach Zjednoczonych, a jak Amerykanie też nic z tego nie mają, tylko bogacą się wszystkie Chevrony, ExxonMobil i inne. Więc podstawowa rzecz, nie walczyć o zasoby naturalne, żeby oni sobie mogli je wydobywać, handlować i kupczyć nimi jak swoimi, bo to nie rząd w Polsce przelewał krew za tę ziemię, tylko nasi ojcowie. Walczyć o to, żeby zmienić konstytucję, że podstawowym zapisem w konstytucji, skoro już się dogadaliśmy właśnie w tej ustawie zasadniczej, że Polska jest dobrem wszystkich Polaków, musi być zapis, że zasoby naturalne naszego kraju należą do narodu i tylko wtedy, w tej kolejności to będzie miało sens, bo dopóki mówimy, że Orleny i tak dalej, to walczymy nie dla nas, walczymy dla nich.
U ciebie na kanale to mówiłem, a teraz uwaga!
Do kogo ziemia należy, pytam się pana. Do Polski. A zasoby gdzie są? Pod ziemią. Więc z ziemi nie można sprzedawać. To jest nasze polskie, to co jest w ziemi tworzy terytorium polskie. Co tworzy terytorium polskie? Ziemia.
To są slogany.
Nie slogany, to jest prawda konstytucyjna.
Ziemi. Proszę pani.
Prezes PGNiG i
Ustawa o zachowaniu narodowego charakteru zasobów naturalnych kraju.
Ale ja nie mówię o zasobie, ja mówię o ziemi.
Artykuł... A co to jest?
A ziemia, ziemia, co tworzy Polskę?
Co tworzy Polskę? O, ja panią zaskoczę, co tworzy Polskę. Tożsamość narodowa, kultura, historia, tradycja, to jest Polska.
A ziemia?
A ziemia i terytorium może ulegać przesunięciu, może ulegać zmianom, mogą nas nawet na Madagaskar wywieźć. Polska jest tutaj, a nie w tym miejscu, gdzie stoi.
A co mówi Konstytucja? Ziemia należy do Polski.
Nie ma takiego zdania.
Jest międzynarodowe prawo, że ziemia jest terytorium Polski. To jest nasze, narodu. Ziemia, a to co pod ziemią to złoża. Dlatego ja podkreślam, że walczmy o ziemię polską, bo nas wywłaszczą pod pretekstem złóż.
Ale przecież to nic nie jest nasze. Tu już pani mówi wywłaszczą, a z czego panią wywłaszczą? Jakiego procenta złóż miedzi jest pani właścicielem? Jaki procent złóż gazu w Polsce? Ale o co pani walczy?
O ziemię.
Po co, żeby pani dali złoża miedzi? Nie.
Żeby terytorium należało
Walczyć, no właśnie, walczyć należy o ten zapis. O ten zapis, żeby złoża i bogactwa naturalne należały do narodu.
W momencie, gdy łyknie go Orlen, to już nie będzie tak jak jest. To już ta wielka spółka będzie mogła wejść w układ z każdą korporacją, o której mówił Piotr.
Może pani tak chcieć, ale niestety rzeczywistość jest inna, jest dramatyczna.
W 2012
Ale to już nas przejęli, już nas przejęli.
geologiczne.
Już nas przejęli.
Właściciel gruntu,
A ja mówię o tym, że wszystkie spółki Skarbu Państwa nie są nasze. Ja od dziecka byłem wychowany w retoryce, że całą Polskę sprywatyzowali, że wszystko rozkradziono, ale powiedzcie sami, drodzy rodacy, ile z tego faktycznie jest nasze. Obajtek sobie już chyba nie może doliczyć się, ile ma pałacy. Ile z tego jest nasze? Ile z dobrobytu wypracowanego przez Orlen jest nasze? Jak powiedziałem, nawet gdybyśmy spali na złożach ropy naftowej, tak jak śpimy na złożach węgla, nic byśmy z tego nie mieli. Ten węgiel jest najlepszym przykładem tego, jak straszna jest polska konstytucja, która nie zagwarantowała narodowi polskiemu własności nad złożami, bogactwami naturalnymi. Jeszcze raz przypominam, artykuł 2 tej ustawy, która właśnie definiuje, jaki jest stosunek zachowania narodowego charakteru zasobów naturalnych w kraju. Drugi artykuł tej ustawy mówi, że te zasoby należą do Skarbu Państwa. A jak do Skarbu Państwa, to nie do narodu. Oni dysponują tym jak Im. Tak samo jest w przypadku wszystkich innych spółek Skarbu Państwa, które służą jako synekury partyjne, które służą tylko do obsadzania swoich ludzi, do wyciągania dywidend, ale dla siebie. Naród nic z tego nie ma. Arabowie, z których często się śmiejemy i wytykamy jako kraje trzeciego świata, jakiś Bliski Wschód i Afrykę, potrafili sobie zapewnić korzyści, potrafili sobie zapewnić dobrobyt z położenia, które mają zasobów naturalnych. Jak wyglądała Libia Kaddafiego, gdzie naród był beneficjentem autentycznym bogactw naturalnych. Jak wygląda Arabia Saudyjska, jak wygląda Katar i inne bogate państwa, które żyją z eksportu surowców naturalnych. A w Polsce, jak powiedziałem, choćby tu były miliony ton złota, brylantów i rubinów, my jesteśmy jak murzyni w Afryce, eksploatowani, walczący i kopiący te brylanty, diamenty, rubiny, to wszystko, to całe bogactwo dla zagranicznych koncernów. A nawet jeśli coś nosi znamiona polskiej spółki Skarbu Państwa, to i tak nic z tego nie mamy. Więc jeszcze raz powtarzam najważniejszy wniosek, który powinien płynąć z dzisiejszego dnia. Tylko wtedy walka o to, żeby nie prywatyzować, żeby nie wyzbywać się ani złóż, ani spółek Skarbu Państwa, ani polskiego kapitału ma sens, jeśli konstytucja gwarantuje, że złoża naturalne należą do narodu polskiego, a naród ten otrzymuje dywidendę ze sprzedaży i zgenerowanych zysków. Jeśli Orlen się chwali, że w ubiegłym roku i w pierwszych kwartałach tego roku osiągnął największy, historyczny wręcz zysk, to ja pytam, co z tego ma naród polski? Co to nas obchodzi, skoro na stacjach Orlenu paliwo jest jednym z najdroższych w kraju i jednym z najdroższych w historii? Co to nas obchodzi? Co oni mają nam do zaoferowania? Jeszcze raz przypominam sytuację covidową, kiedy zamykali polskich przedsiębiorców, kiedy były straszne obostrzenia. Orlen, jako ten państwowy moloch, miał ratunek dla nas. 5-litrowe kanistry z płynem do dezynfekcji. Oczywiście po odpowiedniej cenie, bo na tym też trzeba było zarobić. Więc oni są po to, żeby nas doić, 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 doić. I ta sytuacja teraz, kiedy nam się wmawia, że to chodzi o nasze dobro, nasze państwowe dobro, dlatego że będzie wielki koncern multienergetyczny, który zapewni transformację energetyczną w Polsce. To ja dwa pytania zadaję. Pierwsza, czy było kilka spółek Skarbu Państwa, które rywalizowały ze sobą na rynku o surowce, o szlaki, o transfery i o klienta przede wszystkim, o konsumentów. Co było w tym złego, że jeśli zarząd jednej spółki Skarbu Państwa zawodził, to drugi mógł się wykazać? Chodzi tu o jedną rzecz.
Musi być taki moloch państwowy, gdzie wszystko jest na jeden telefon, gdzie prezes partii dzwoni i mówi: Daniel, słuchaj, od jutra ma być tak i tak. Ma być tak jak z telewizją polską, gdzie dzwoni się do Jacka jeszcze do niedawna i mówi: Jacek, tego zdejmujemy, tych nie pokazujemy, a tu ma być tak. Więc ta telewizja polska, dla zmylenia przeciwnika nazywana publiczną, jest taka sama jak właśnie ten Orlen, dla zmylenia nas nazywany państwowym koncernem paliwowym. Nieprawda. On jest ich, dopóki nie zapewnimy zmian w prawie, które stwierdzają jasno. Bogactwa naturalne, w tym przede wszystkim to, czym obraca Orlen, czym do tej pory obracał Lotos i teraz PGNiG, należy do narodu polskiego i to my mamy odnosić z tego korzyści w postaci narodowej dywidendy. Obojętnie, czy ona będzie uwzględniona w cenie paliw, czy w cenie tańszej energii. Mamy mieć z tego korzyść.